Uczestniczymy w ćwiczeniach, których organizacja jest konsekwencją podpisanego porozumienia w dniu 5 czerwca pomiędzy Polskim Związkiem Łowieckim a Ministerstwem Obrony Narodowej.
Niech ten przykład wielkiej organizacji, jaką jest Polski Związek Łowiecki, wielkiej tradycji również z tym związanej, będzie najlepszym wyrazem naszych działań. Budowa wspólnoty narodowej, wielka, silna, dobrze zarządzana armia oraz siła Polski w sojuszach są fundamentami naszego bezpieczeństwa.
Dziś, co ważne, uczestniczył będzie, wizytował będzie wicepremier, minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz.
Naprawdę takie innowacyjne podejście, właśnie staramy się łączyć różne zadania. No, potrzebujemy jak najwięcej ludzi w jak najkrótszym czasie, znających też teren, no bo to jest ta przewaga myśliwych, którzy znają teren, znają kształtowanie, wiedzą, gdzie coś, co się może wydarzyć. Więc myślę, że ta integracja na tym poziomie ratowniczo, poszukiwawczo, zabezpieczającym różnego rodzaju przedsięwzięcia będzie bardzo potrzebna i będziemy to kontynuować.
Przystępując do organizacji tego ćwiczenia, sprawdziliśmy, gdzie jest największe zapotrzebowanie na grupy poszukiwawczo-ratownicze i cała ściana wschodnia Polska właśnie takiego wsparcia potrzebuje.
W ćwiczeniach uczestniczą Wojska Obrony Terytorialnej, ale również strażacy ochotnicy i ratownicy z Polskiego Związku Łowieckiego. Z udziałem instruktorów Policji Komendy Głównej odbyły się zajęcia praktyczne.
Całość ćwiczenia prowadzi Komenda Główna Policji, Wydział Poszukiwania Osób Zaginionych. Dzięki temu ćwiczeniu zyskaliśmy wiedzę, w jaki sposób planować działania w terenie, w jaki sposób zarządzać grupami poszukiwawczymi i potem jak już prowadzić same działania w trakcie poszukiwań.
Polski Związek Łowiecki jest nowym komponentem, który włączył się w poszukiwania. Z uwagi na ich jakby możliwości, znajomość lasu, terenu, posiadane wyposażenie oraz liczbę tych ludzi, którzy stanowi ponad 100 tysięcy osób, są ogromną siłą w ramach prowadzonych działań poszukiwawczych, więc będą jakby osobnym elementem tych poszukiwań, który wspomoże nas i inne służby. I sprzętowo, i wyposażeniem, i wiedzą, i umiejętnościami poruszania się i przebywania w lesie.
Tutaj dajemy dwóch, tak? Dobra, jest trójka.
W akcjach poszukiwawczych biorą udział myśliwi ratownicy z mojego okręgu w łącznej dziewięcioosobowej grupie. Podzieleni są na trójki.
Przechodzicie jak najdokładniej teren. Nomenklaturowo u nas nazywa się to zakładka, czyli wychodzicie poza granicę sektora. Obraz wygląda tak, że każdy sektor gdzieś obok siebie będzie miał kolejny, który będzie doklejony.
I właśnie taki każdy sektor będzie sprawdzany przez jedną trójkę.
Przy poszukiwaniach osób zaginionych w terenie niezurbanizowanym, czyli otwartym, najważniejszą jakby tutaj jednostką jest czas. Więc wszystkie czynności muszą być na tyle szybkie, profesjonalne i dokładne, żeby skrócić maksymalnie czas, a jakby wykorzystać umiejętności maksymalnie posiadanego sprzętu i ludzi.
Dokładne, dobre rozeznanie terenu, topografii powoduje, że ten komponent ratowniczo-łowiecki jest najcenniejszy w organizowaniu grup poszukiwawczych. Myślę, że to pokazuje, że wizerunek kształtowany do tej pory dla myśliwych był nie do końca obiektywny. To nasze działanie Polskiego Związku to jest zgodne z naszą nowo przyjętą strategią i 130-tysięcznej rzeszy myśliwych zorganizowanej w Polskim Związku. Tego rodzaju działania będziemy upowszechniać.
Odbywa się to na zasadzie przesyłania w systemie zadań, które sektory mamy sprawdzać i w które mamy się przesuwać. Cały czas jest to śledzone na GPS-ie. Także nie ma pomyłek, nie ma jakichś omijań terenu niebezpiecznego czy innego. Ewentualnie takie rzeczy w miejscach, gdzie nie można wejść, oznaczamy to i później kierujemy tam jakieś dodatkowe siły.
Pola, nieużytki, jak również tereny leśne są nam dobrze znane w swoich okręgach i to jest taki plus, który możemy właśnie wykorzystać w takich działaniach.
W ten sposób pokazujemy, że myśliwi to nie tylko realizują plany łowiecko-wieloletnie przyznawane i wyznaczane przez państwo, troszczą się o ekosystem, przyrodę, bioróżnorodność, ale również troszczą się o ludzi, którzy zamieszkują na danym terenie. Myślę, że ten potencjał obronny poprzez organizowanie grup poszukiwawczych ma duże znaczenie.
Służby łowieckie mogą stanowić bardzo ważny element bezpieczeństwa naszego kraju, tu szczególnie w województwie lubelskim, kiedy bardzo często mamy takie zdarzenia poszukiwawcze.
To, co zdarza się najczęściej, czyli osoby starsze, które giną nam w terenie, tak, z uwagi na pogodę, wiek, posiadane schorzenia, jakby deficyty zdrowotne, ten czas jest niezmiernie ważny. Tak? Im krócej w tym osobę odnajdziemy, tym ten jakby aspekt zdrowotny przeżywalności tej osoby jest dużo większy, więc staramy się właśnie jak najszybciej taką osobę odnaleźć. No oczywiście osobną kategorią są małe dzieci, które gdzieś, jeżeli giną, no to ten czas jest jakby najważniejszy przy tych poszukiwaniach i wtedy jakby też wykorzystujemy wszystkie dostępne siły i środki.
Sądzę, że tego rodzaju ćwiczenia jako pierwsze będziemy powielać we wszystkich okręgach Polskiego Związku Łowieckiego, a mamy ich na terenie kraju 49.
Tutaj właśnie ta aplikacja Siron, dzięki której każde urządzenie, które posiada Androida, może być wykorzystywane do pracy właśnie w poszukiwaniach i nie trzeba nawet posiadać karty SIM, a dzięki temu, że każde urządzenie łączy się z GPS-em, pozostawia ten ślad i użytkownik, każdy człowiek, każdy obywatel Rzeczypospolitej Polskiej może wykorzystać zwykły telefon i pomóc w weryfikacji terenu celem poszukiwania osób.
Dzisiejsze nasze spotkanie jest bardzo ważne dla myśliwych, członków Polskiego Związku Łowieckiego, z racji tego, że możemy na bieżąco omówić pewien zakres naszej działalności, naszej współpracy.
Kiedy trzeba wykorzystać jak najwięcej ludzi do tych zadań, na pewno Polski Związek Łowiecki może po prostu przyczynić się, żeby to szło sprawniej i być ważnym elementem systemu polskiego systemu bezpieczeństwa. Także ogromnie się cieszę, że stąd z Lubelszczyzny wychodzi ten pilotaż i będzie kontynuowany w całej Polsce.
Współpraca z Polskim Związkiem Łowieckim układa się bardzo dobrze. Ludzie mają bardzo dobrą znajomość terenu, na którym obecnie zarządzają, polują. Także ich doświadczenie i znajomość właśnie tego terenu naprawdę w bardzo dobrym stopniu poprawia właśnie efektywność wykonywania tych działań poszukiwawczo-ratowniczych.
Jako Ochotnicze Straże Pożarne realizujemy porozumienie podpisane z Polskim Związkiem Łowieckim i tutaj wykorzystujemy nowoczesne techniki łowieckie w poszukiwaniu potrzeb Ochotniczych Straży Pożarnych, żeby nasze wspólne poszukiwania osób zaginionych kończyły się tutaj sukcesem.
I celem uczestnictwa naszych żołnierzy w ćwiczeniu ULISSES 24 było przede wszystkim wypracowanie wspólnych procedur między innymi podmiotami i innymi służbami, aby te zadania z poszukiwania osób zaginionych realizować sprawnie, realizować prawidłowo i realizować skutecznie.
Te ćwiczenia, które zostały tu zorganizowane, które odwiedził wicepremier, minister obrony narodowej, który jednoznacznie stwierdził, że jest to nowe, innowacyjne podejście do budowania systemu bezpieczeństwa społeczności lokalnej, organizowanie grup poszukiwawczych, ratownictwo, to jest właśnie duże zapotrzebowanie na wzmocnienie potencjału obronnego na wszelkiego rodzaju zdarzenia.
Ten projekt ULISSES 2024 jest projektem pilotażowym i staramy się wypracować najlepsze metody, najlepsze praktyki, które umożliwią nam w przyszłości bardzo sprawne rozbudowanie naszych struktur w tym zakresie. Te dzisiejsze warsztaty, które właśnie kończymy, są żywym wypełnieniem strategii zrównoważonego łowiectwa, gdzie zapisaliśmy na wniosek myśliwych udział Polskiego Związku Łowieckiego w systemie bezpieczeństwa państwa. To jest element, który jest bardzo potrzebny w naszym społeczeństwie, jest on niezbędny do prawidłowego funkcjonowania państwa i my tę lukę wypełniamy jako myśliwi, dysponując naszymi własnymi grupami i nabierając umiejętności i zdolności do prowadzenia działań w zakresie poszukiwań.